Witajcie w Kobierzyckim Ośrodku Kultury. Nazywam się Tomasz Bykowski i jestem instruktorem muzycznym. Prowadzę m.in. orkiestrę dętą. W orkiestrze mamy instrumenty dęte blaszane, dęte drewniane, perkusje, a już niedługo będą także dzwonki chromatyczne marszowe. Występujemy na różnych imprezach organizowanych przez Kobierzycki Ośrodek Kultury. Zapraszam spragnionych muzyki na zajęcia orkiestry dętej do Kobierzyckiego Ośrodka Kultury.